Hej, hej, witajcie po małej przerwie. Jest 7 listopada. Piękna, słoneczna pogoda. 8 godzina. I wybieram się do lasu. Zobaczymy, co dzisiaj uda się znaleźć. A po chwili spaceru w spokojnym lesie znalazłem podgrzybki. Jeden troszkę większy, zdrowy i jego braciszek mniejszy, już lekko nadjedzony przez jakiegoś ślimaka, ale zdrowy. Także po chwili spaceru pierwsze okazy lądują w koszyku. Jesień chyli się już ku końcowi, ale możemy jeszcze znaleźć podgrzybki. Chociaż już jest ich mało. Chodziłem, chodziłem już z kilkanaście minut i tak naprawdę nic lepszego od tych nie mogę znaleźć, tak? To będzie trzeci i tu jeszcze skrył nam się pod ściółką kolejny. Więc powoli, powoli, ale koszyk będzie się zapełniał. Choć już nie w takim tempie jak wcześniej, bo tak jak mówię, jesień chyli się ku końcowi, jest w lesie pięknie, ciepło, ale niestety coraz mniej grzybów. W koszyku nic nie przybywa, więc postanowiłem zmienić swoją miejscówkę i pojechać do innego lasu, bo tutaj tak naprawdę nic więcej nie znajdę, bo to było moje ulubione miejsce, w którym było najwięcej zawsze. Także zmieniam las i zobaczymy, czy tam będzie więcej grzybów.
I po kilkunastu minutach jestem na kolejnej miejscówce. Ale piękne złote liście. Jaka dzisiaj jest mega pogoda. Naprawdę, no, jestem bardzo zadowolony, że mogłem się właśnie dzisiaj wybrać do lasu. No więc zobaczymy, czy tutaj znajdę więcej grzybów. I w takim pięknym leśnym otoczeniu z promieniami słonecznymi przebijającymi się przez drzewa natknąłem się na małe, piękne podgrzybki. Tu jest większy. Piękny, bardzo zdrowy. I tu jest jego brat mniejszy. Zaraz się jeszcze rozejrzę wokół, czy nie ma gdzieś jakiejś siostrzyczki. Jak będzie, dam wam znać. I po chwili natrafiłem na całkiem sporego zajączka. Całkiem spory. Ciekawe, czy będzie zdrowy. O, pięknie. Piękny jest, zdrowy, elegancki. I jaki pachnący. I ląduje u swoich znajomych podgrzybków, kumpli. I idziemy dalej. Ostatnim razem jak tu byłem, ta sucha sosna jeszcze stała. A w tym momencie jakiś silny wiatr ją przewrócił. Natura, siła natury jest nieobliczalna. Na dzisiaj to by było na tyle. Zbiory są marne. Miałem nadzieję, że w taką ciepłą pogodę uda mi się znaleźć coś więcej. Ale niestety Przeliczyłem się i wracam z kilkoma podgrzybkami i jednym zajączkiem. No niestety, nie zawsze musi być dobrze. Może kolejnym razem. Także dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie komentarz, łapkę w górę i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, trzymajcie się.